Siema, siema, torii, czas na drugą część odcineczka, gdzie to ja i moja kobieta będziemy rywalizować, kto lepiej przebierze się za danego zadymiarza z Brawl Stars.
Hejo!
W pierwszym odcinku z tej serii było naprawdę grubo i bardzo się wam on spodobał, więc lecimy z drugim odcineczkiem. Za kogo dzisiaj planujesz się przebrać?
A nie powiem ci.
Dobra, ja też ci nie powiem, za kogo się przebiorę, ale na pewno będzie grubo, oglądajcie do końca i już wam przypominam zasady, ale zanim to, jak wbijecie tutaj trzy tysiące łapek w górę, to nagramy kolejny odcinek z tej serii, gdzie przebieramy się za jakichś zadymiarzy z Brawl Stars, więc koniecznie lajkujcie. Przy okazji tutaj wyświetlam dziesięciu losowych subskrybentów mojego kanału, jak też chcesz być pokazany w kolejnym filmiku, wystarczy, żebyś mnie subskrybował. Pierwszy sklep, do którego pójdziemy, to T K Maxx i mamy tutaj piętnaście minut, żeby znaleźć przebrania i wszystkie akcesoria do jakiegoś zadymiarza, którego sobie wybierzemy i później zobaczymy, kto lepiej wybierze. I to będzie pierwsza runda, a drugą mamy w Half Price, gdzie tutaj też będziemy musieli wejść, no i tak samo w piętnaście minut zrobić jakiś dobry fit zadymiarza. Waszym zadaniem jest oglądać ten filmik do końca i napisać mi w komentarzu, kto wygrał pierwszą i drugą rundę. Wy będziecie decydować. No więc co, na początek Half Price bierzemy wózeczki, proszę bardzo, weź sobie. I co, jesteś gotowa, kobieta? No to piona i mamy piętnaście minut. Widzimy się zaraz. A więc dobra, moi drodzy, mój cel jest prosty. Chcę się przebrać za detektywa Greya. Zobaczymy, muszę znaleźć kapelusz i jakiś fajny płaszcz. Nie będzie to łatwe. Najważniejszy jest tutaj płaszcz. Jakiego znajdziemy, to pójdzie dużo lepiej.
Dobra, więc ogólnie będę próbować robić coś w kierunku Piper, bo myślę, że to by fajnie wyglądało, więc zabieramy się za poszukiwania.
Okej, jestem na dziale, gdzie mamy sporo kapeluszy. I teraz pytanko, czy tu będzie jakiś dobry, który fajnie by pasował do gry? Ej, dobra. Jakiś tutaj już widzę, myślę, że coś można znaleźć, tylko teraz pytanko, który? Przebierzmy się może za tego detektywa Greya w szarej wersji i najlepiej chyba pasuje mi ten kapelusik z Adidasa, więc dobra, wrzucamy go, trzeba od czegoś zacząć.
Jesteśmy na sukienkach i tutaj gdzieś jest mój rozmiar, o właśnie, i szukamy może czegoś różowego albo czarnego. Znalazłam taką sukienkę i ogólnie myślę, że ona może być spoko. Dodamy tutaj coś niebieskiego na przywiązanie i naprawdę może być fajnie. Wrzucamy ją od razu do koszyka i lecimy dalej. Jesteśmy teraz na szalikach i ogólnie mam tutaj taki niebieski szaliczek, jeden albo drugi, i zobaczymy, który weźmiemy. Przypatrzyłam się dokładnie i ten kolor jednak bardziej oddaje, więc od razu go wrzucamy.
Dobra, moi drodzy, znalazłem też dział z garniturami i tutaj będziemy musieli wziąć taki jasny, oj, może ten. Ten byłby spoko, tylko czemu on ma w środku takie niebieskie? No ale dobra, już chyba lepszego nie znajdę, chyba że ten? Kurde, nie wiem. Lepiej będzie ten pasował, więc dobra, ja go wrzucam i spróbujemy, nawet nie wiem, co to za rozmiar.
Nie wiem, czy uda znaleźć mi się coś lepszego, ale ogólnie to jest coś takiego. I wygląda trochę jak parasolka, ale no nie wiem, może znajdziemy parasolkę. Wiecie co, widzowie, nie mogę nic więcej znaleźć oprócz tych dwóch rzeczy, dlatego może poszukamy coś Na plan B, czyli znajdziemy coś dla Baza, takiego skinka, tutaj wam się wyświetla. Myślę, że ten będzie dużo prostszy niż Piper.
Mam kolejny idealny dział dla mnie. Jest tutaj jeszcze takie coś, ale chyba to będzie lepsze. Lecz weźmiemy sobie marynarkę, bo ona też się na pewno przyda. Tu są takie dwie. E, Może tom, albo jeszcze tom. To jest w sumie ta sama nawet. No to co, bierzemy? Myślę, że będzie spoczko.
Najpierw szukamy okularków do niego. One są takie okrągłe. Wzięłam sobie takie, kształtowo są podobne, no nie są idealne, ale myślę, że są bardzo spoko. Czy wy to widzicie? Dosłownie to jest idealne. Boże, cudowne. Od razu tutaj leci.
Chodzę już od jakiegoś czasu za spodniami i nie umiem znaleźć żadnych, lecz jest w końcu coś ciekawego. Chyba weźmiemy takie, widzowie. Są trochę garniturowe i myślę, że dobrze będą pasowały do tego fitu Greya.
Teraz lecimy szukać niebieskiej koszulki. W sumie długo nie musiałam szukać, bo jest tutaj od razu przy alejce z czapkami, więc bierzemy ją od razu. Z fioletowymi spodniami może być trochę ciężkiej, ale tutaj widzę są różowe, więc liczę na to, że jakieś się tutaj znajdą.
Mój koszyk jest już prawie cały pełny, ale brakuje mi jeszcze dwóch ważnych elementów. No jak widzicie, Grey ma coś czerwonego na ręce. W sumie on ma czerwoną taką mechaniczną tą łapę, a ja nie mam jak tego zrobić. Oprócz tego muszę gdzieś znaleźć lupę, którą on ma w ręku i idę na jakieś zabawki, może tam coś takiego będzie.
Jest coś takiego, ale tam ogólnie były one ciemniejsze, więc szukamy dalej. Nie uwierzcie w to. Dosłownie jedne takie spodnie są idealne. Dosłownie ten fit wygra. Wygra, mówię wam. Są trochę duże, ale mam nadzieję, że będą spoko. I naprawdę to będzie, myślę, że wyglądać genialnie.
Ej, dobra, udało się. No jak nie będzie nic ciekawszego, to wezmę to, bo to w miarę przypomina w sumie lupę. To jest bardziej sitko takie do kuchni, ale z braku laku można to wziąć. No i chyba weźmiemy ten czerwony sweterek i nałożę po prostu tylko to na jedną rękę. I to będzie wyglądało w miarę spoko. No to jest moja jedyna szansa.
Znowu widzicie mnie na dziale z szalikami, ponieważ szukamy żółtego szalika i ogólnie mam nadzieję, że jakiś tutaj będzie, bo to jest taki nietypowy kolor. Ogólnie tak się one wszystkie prezentują i jest taki. Myślę, że jest całkiem spoko. To na żywo to jest bardziej zieleń, a to jest taki poświetujący żółty, więc myślę, że naprawdę wszystko się składa idealnie i wybierzemy baza. Teraz myślę, że poszukamy coś do ręki, typu właśnie ten dyktafon, co on tam ma, taki żółty, ale właśnie nie wiem co, bo myślę, że dyktafonu to raczej nie znajdę.
No i wiecie, mógłbym sobie wziąć jeszcze jakieś buty, lakierki, które by pasowały do całego tego ubioru Greya. E, tylko problem w tym, że i tak z nimi nie wejdę do przymierzalni, no bo pani nas nie wpuści z butami, e, więc no nawet nie biorę żadnych.
Mój pierwszy pomysł to oczywiście torebki, bo tutaj jest w sumie nawet ich sporo, jak na to, że właśnie szukamy żółty. I dobrałabym właśnie do tego koloru, więc sobie jakąś weźmiemy. Myślę, że ta jest naprawdę spoko dobrana kolorystycznie i będzie tutaj wszystko ładnie współgrać. Czy ta gąbka wygląda chociaż trochę jak dyktafon?
Uznajmy, że tak. Jeszcze została nam tylko taka niebieska kamizelka bez ramiączek, tak to się chyba nazywa. Ideolo. Nie no, pięknie, naprawdę wygram ten pojedynek na sto procent.
Tak się składa, że do końca czasu została nam jeszcze minutka, ja spotkałem moją kobietę, ja jestem gotowy, ona mówi, że też, co nie?
Tak.
Już wszystko masz?
No, oczywiście.
No dobra, więc zobaczymy. Idziemy teraz do przymierzalni i zaraz poznacie, za kogo się przebieramy i kto będzie miał lepszy strój. Więc ja jestem już w przymierzalni, kobieta jest obok, tak wyglądają moje wszystkie itemki. Przebieramy się i zaraz zobaczycie.
Zaraz wam pokażę całość, ale ogólnie jest mega mocno i myślę, że to jest bardzo łatwy punkt do zdobycia.
Uwaga widzowie, czy jesteście gotowi? Jak mi to wyszło? Na serio, jak ja wyglądam? Patrzcie to, <laughs> mam nadzieję, że chociaż trochę to przypomina tą postać, którą chciałem zrobić. Yy, dobra, idę teraz się spotkać z moją kobietą i zobaczymy, jak jest u niej. <laughs>
Okularki nie mam bardzo podobne.
Patrzcie to, co jest. To jest ten bas, tak?
No, to jest... Ty kim, przepraszam bardzo, jesteś? Muchołapaczem?
Nie widzisz, kim jestem?
No.
Ten skin do Greya, na detektyw.
A no, ale ja mam lepszego.
Patrz, nawet lupę mam. Więc oceniajcie w komentarzu, kto ma lepszy fit, Boże, co to jest. No i lecimy zaraz do drugiej rundy, więc oglądajcie do końca. Druga runda, tym razem half price. Wbijamy, moi drodzy, zapraszam, zapraszam panią. No i mam nadzieję, że tu pójdzie nam jeszcze lepiej. Moi drodzy, początkowo jak wbiłem do tego sklepu, nie miałem totalnie pomysłu, za kogo się przebrać. Ale już po chwili zobaczyłem takie oto kurteczki i jest tutaj też czerwona kurtka. I teraz słuchajcie. Identyczną kurtkę ma przecież ten oto skinek do Fanga, którego wam tutaj wyświetlam i myślę, że to właśnie za niego się przebierzemy, więc teraz idziemy szukać fajnej czapki.
Ogólnie mam pomysł i użyjemy do tego najmocniejszego chyba skinka w Brawl Stars, więc myślę, że może być naprawdę mega grubo. I zostańcie do końca, bo naprawdę myślę, że te fity tutaj będą mocniejsze, bo ten sklep jest ogólnie większy, więc wow. Zacznijmy od takiej czapy, więc wrzucam ją od razu do koszyka i lecimy dalej.
I propos czapek, szukałem takiej w dwóch kolorkach, ale w sumie to są głównie czerwone. No i jakąś czerwoną trzeba wziąć. Weźmiemy może... Nie, to mnie, poczekajcie, ta jest niby spoko. Ej, ona by nawet git pasowała, ale chyba jeszcze lepsza będzie ta, więc widzowie, bierzemy po prostu ją.
Drugą rzeczą będzie ta koszuleczka, polówka, coś takiego, ale bardzo ciężko jest znaleźć w ogóle takie rzeczy na nią, więc życzcie mi powodzenia.
Ej, i znalazłem chyba dobre spodenki od razu pod tego Fanga, bo takie są one w paseczki podobne do tamtych, więc myślę, że możemy je wziąć.
Teraz lecę w poszukiwaniu spodni i mam nadzieję, że tutaj pójdzie szybciej i łatwiej, bo tam naprawdę długo się naszukałam. Jak na razie znalazłam coś takiego, myślę, że może być spoko, ale poszukamy czegoś jeszcze bardziej przylegającego. Ogólnie nie znalazłam nic lepszego, ale myślę, że tak jest spoko, więc teraz lecimy poszukać może jakichś butów.
Potrzebuję jeszcze jakiejś małej piłeczki, no najlepiej baseballowej, ale ogólnie jakbym tutaj znalazł jakąś piłkę, to byłoby super. Lecz widzę, że może być problem. No jestem teraz na takich zabawkach dla psiaków chyba i nawet tutaj jej nie ma.
Swoją drogą, patrzcie, jakie śmieszne frytki. Ej, ten zestaw paletek idealnie siada, tutaj w środku jest piłka, więc no wezmę go. I tak pewnie do przymierzalni go wziąć nie będę mógł, ale zawsze lepiej to będzie się prezentować. Jest jeszcze trochę czasu, ale ja już w sumie wszystko, co chciałem, zebrałem, więc możemy teraz szukać mojej dziewczyny.
Te są w sumie nawet spoko, takie niebieściutkie. Dobra, na razie je weźmiemy, ale zobaczymy jak dalej.
Ej, ale tak ogólnie przychodziłem sobie koło zabawek i patrzcie, co tam wyczaiłem. Normalnie figurki Brawl Stars. Frank, chyba srebrna Szelka, Rosa, jeszcze Kolcik, a tam jest Jessie i Shelly. I wezmę sobie jeszcze rękawiczki, bo w sumie one nawet spoko pasują. On chyba tam ma jakieś rękawiczki. <laughs> Więc tak wygląda sytuacja. Ty przygotować coś takiego i szczerze, nie wiem, w za kogo ty się chcesz przebrać.
Ty jesteś niemiły.
No czemu nie wiem, po prostu nie wiem. A tutaj jest mój ficik, jak myślisz, kto to będzie?
Nie wiem, ale śmieszne pantalony bym wzięła.
No, ale one idealnie pasują.
Ale fajne, takie wakacyjne w sumie.
No, więc zobaczymy, przebieramy się i zaraz ocenicie. Więc uwaga, widzowie, czy jesteście gotowi? To jestem ja. <laughs> Siemaneczko. Ej, ja mam nie najgorszy ficik w sumie takiego baseballisty. I jest też moja kobi. No, kto to miał być?
Starszeli, widzisz?
<laughs> A, starszelka. No, no, no w sumie, w sumie... Yy... <laughs> Pięknie. <laughs> A ja wyglądam tak. Ocencie, kto tutaj dostaje punkcik, widzowie. Ja jestem oczywiście tym skinem do Fanga. I jeszcze, patrzcie, co ja tu mam. Takie paleteczki, więc no teraz to już dopiero. Tylko szkoda, że nie mogę ich odpakować, ale myślę, że jest git.